Chwała Panu Jezusowi, siostro Klaudio.
Chwała Panu.
E, słyszałem właśnie, jak już e, wspominałeś wcześniej, e, po prostu o tym, jak Bóg ciebie, może cię przedstawię tutaj z tyłu, Roman Janik, z przodu Klaudia, siostra nawrócona w Panu, dwa lata, tak?
Tak.
W zasadzie tak rok mocno stoisz od początku, od początku tego roku na sto procent.
Mm, od początku tego roku, tak już na sto procent.
Eee, siostra doznała, jakby przeszła przez chorobę. To była za choroba?
To był rak macicy.
Może opowiesz coś z tego, jak po prostu, yy, no jak to odbywało się, jak Bóg cię przez to przeprowadził, jak w ogóle dałeś radę sobie z tym przejść przez tą chorobę i, i no tak dla zbudowania, dla zachęty, może ktoś też będzie potrzebował yy, takiej zachęty, takiego podniesienia, bo wiemy, że różnie ludzie przeżywają różne doświadczenia, różne choroby i, i szukają pomocy. Często się załamują, a ty, ty się nie załamałaś. Jak to w ogóle było?
Nie załamałam się.
Było jakieś załamanie?
Były, były, były.
Aha.
To nie jest tak, że to tak przeszło sobie łagodnie wszystko.
Mhm.
E, zaczęło się to od tego, że poczułam, że coś jest nie tak. Ja myślę, że to po prostu Bóg dał mi takie, e, takie, takie poczucie, że powinnam pójść do lekarza i coś zrobić.
Mhm.
E, miałam wkładkę antykoncepcyjną i czułam się jeszcze zniewolona przez antykoncepcję. Wiadomo, jak Biblia podchodzi do antykoncepcji.
Mhm.
I postanowiłam, że
Sam nie wiem, co to jest tak naprawdę wkładka antykoncepcyjna, ale po prostu nie jest takie istotne, nie będę pytał. <laughs>
dokładnie, nie ma to znaczenia.
Nie ma znaczenia, ale, ale coś, to, coś to tam jest, nie?
E, znaczenie ma to, że tak, znaczenie ma to, że to e, zapobiegało ciąży, tak, że, że, że więcej, żeby nie było więcej dzieci.
I... Mhm. Mhm. A, rozumiem, rozumiem.
No i postanowiłam sobie, że jeśli Bóg da, Bóg zdecyduje, że mamy mieć więcej dzieci, to wierzyłam, że po prostu da, pobłogosławi nas też, żebyśmy mieli pieniążki na utrzymanie tych dzieci.
Mhm.
A jeśli nie, no to znajdzie sposób, żebym tych dzieci już nie miała, żebym nie zachodziła w ciążę. I idąc do lekarza, wyciągając tą wkładkę, zrobiłam cytologię, czyli takie kontrolne badania, które każda kobieta po dwudziestym piątym roku życia powinna robić.
Mhm.
I ta cytologia, te wyniki przyszły, były złe. Po miesiącu dostałam wezwanie do szpitala na takie inne badania. Tam pobrano mi wycinek do badania. Lekarz stwierdził, że to jest tam taki stopień jeszcze przed stadium przedrakowe. No to było okej, nie przejmowałam się tym, mówię, a stadium przedrakowe, będzie dobrze. Ale modliłam się, czytałam na ten temat i tak sobie coraz bardziej wkręcałam w głowę, że jednak z tego może powstać rak, że no, że wiadomo, jak ktoś słyszy diagnozę rak, to już stawia na sobie, tak jak mówiąc po katolicku, krzyżyk.
Ja postanowiłam, że się nie dam. Zaczęłam płakać, zaczęłam pytać Boga, dlaczego akurat ja. Czy to jest y, jakieś takie znowu doświadczenie i miałam pretensje, że jestem jeszcze za młoda na to, żeby umierać. Mam trójkę dzieci.
Nie będę pytał o wiek, nie, ale no młodo wyglądasz, także...
trzydzieści cztery lata mam, <laughs> skończyłam we wrześniu.
O, to naprawdę, to nie, nie pora.
Także to nie pora na umieranie, ale no co?
Nie, nie. No czarne myśli przyszły, nie?
Czarne myśli przyszły, ale to było tylko chwilowe. Na szczęście mam tutaj grupę wspaniałych ludzi, naszą cudowną grupkę.
Y, mhm.
Ludzie naprawdę mnie wspierają, siostry, bracia. I przez to wszystko z nimi przeszłam. Modliłam się dużo, dużo się modliliśmy, wszyscy się modliliśmy. I w momencie, kiedy ja wątpiłam, że ja będę zdrowa, zawsze dziewczynom pisałam, że jest fatalnie, żeby się modliły, to zawsze dzwoniły, mówią, słuchaj, Bóg jest ponad to, Bóg cię wyleczy z tego, Bóg umarł, Jezus umarł za to, za twoją chorobę.
Mhm, chwała Bogu.
I to mnie tak podnosiło na duchu. E, bardzo bałam się śmierci. Śmierć mnie przerażała.
A co, co tak naprawdę powodowało, że jakby y, taki strach przed śmiercią przychodził? Nie miałeś pewności jakby do końca, co może tam być, y, bo z jednej strony wiadomo, mówisz, byłaś wierząca, ale no ja sobie zdaję sprawę, że czasami są wierzący ludzie, ale tak samo ten strach jakoś tak próbuje ich dopaść, no że co, co to będzie faktycznie, gdy się to życie zakończy i, i no czy faktycznie y, będę na tyle dobry, czy jakby to powiedzieć, w Bożych oczach na tyle w porządku, żeby y, się znaleźć z nim w niebie, czy, czy jakby to, o, y, co, co to powodowało ten strach u ciebie?
Nigdy nie miałam jakichś takich dobrych wspomnień z, z pogrzebami.
Mhm.
Jak babcia była w szpitalu, zanim jeszcze najstarszy syn się urodził, to byłam przerażona tym, że ona umiera, że ona tak... Ona nie była wierzącą osobą. Jakoś nie miałam tej świadomości jeszcze wtedy, że tak to wszystko wygląda. Bardziej martwiło mnie to, co stanie się z dziećmi, kiedy ja umrę.
Mhm. Aha, w tym sensie.
Z mężem, co będzie, jak on sobie poradzi z dziećmi. To mnie bardzo przerażało. Ale mam taką aplikację w telefonie Biblii, tam są różne rozważania. Sobie zaczęłam czytać plany na temat uzdrowienia, na temat właśnie śmierci. I tak mi się wszystko rozjaśniło, że cała ta e, droga, którą przechodziłam, powodowała, że ja byłam bardzo spokojna.
Chwała Bogu.
Powiedziałam, że co będzie, to będzie, bo wiedziałam, że Bóg się zatroszczy.
Jakby w sensie powierzyłaś swoje, swoje, swój los, swoje życie w rękę Boga.
Nie tylko swoje, bo też dzieci i męża.
Hmm. Dzieci, dzieci. No, no właśnie, bo ja tutaj... No, a powiedz mi tak, bo jakoś z dziećmi rozmawiałaś o tym, czy, czy oni wiedzieli tutaj jaka jest sytuacja, czy jakby tak bardziej to w sobie próbowałaś?
Czekałam na tą właściwą już diagnozę, kiedy byłam na wycinku tego chorego miejsca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lekarz powiedział, że oni to jeszcze wysyłają do laboratorium i że po około kilku tygodniach, już nie pamiętam, chyba cztery czy pięciu tygodniach przyjdzie do mnie list z wezwaniem do lekarza.
Mhm.
Dzieciom nic na razie nie mówiłam na ten moment, czekałam, co będzie dalej. Ale lekarz ostrzegał mnie, że to może być tak, że będę musiała mieć operację, że będę musiała poddać się chemii i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No i w momencie, kiedy ja już dostałam te wyniki i okazało się, że to jest rak, że będę mieć operację, to wtedy dzieciom powiedziałam.
I jaka tutaj reakcja była dzieci? W ogóle, no, no.
Franio jest jeszcze malutki, sześciolatek nie za bardzo rozumiał.
Nie rozumiał.
Weronika z Sylwkiem, Sylwek bardzo się przeraził, pytał się, co może się stać. W szkole mieli tak jakby jakąś pogadankę na temat raka i osób chorymi, chorych z rakiem i był przerażony, bo większość tych osób, które on słyszał, umierały.
Mhm. Mhm.
I ja wtedy tłumaczyłam to w ten sposób, że cokolwiek się nie stanie, czy ja umrę, czy nie umrę, to Bóg się o nich zatroszczy. Ale musimy się modlić i wierzyć, że Bóg mnie uzdrowi z tego, że jednak ja nie umrę. No i chwała Panu, dotrwałam do operacji. Mam usuniętą całą macicę z jajnikami, z jajowodami. I wychodząc ze szpitala, lekarz mi powiedział, że też jeszcze muszę czekać na wyniki, bo oni to wysyłają do dalszej diagnozy, czy tam jeszcze coś się utworzyło, czy będzie potrzebne jeszcze jakieś leczenie.
Mhm.
piątego września, można powiedzieć, to był taki chyba najwspanialszy dzień zaraz po tym, jak się nawróciłam, po tym, jak przyjęłam chrzest wodny. Pojechałam do lekarza i lekarz mi pogratulował, że nie ma żadnych przerzutów, że nie potrzebuje żadnego leczenia. I tak jakby, tak jakby lekarz sam...
Chwała, chwała, chwała Bogu.
Y, ja wierzę, że to Bóg stawia na naszej drodze ludzi. Że też podziękował Bogu, że nic więcej nie trzeba.
Lekarz, tak?
Tak.
No i to od, w zasadzie od września to jest jakby, no, miesiąc, nie? Już teraz jesteś w spokoju takim, nie?
Miesiąc, tak.
Miesiąc.
No nie do końca w spokoju, bo to teraz co cztery miesiące będę miała badania w szpitalu, ale ja wierzę, że, że to już jest wszystko.
Mhm. Chwała za to Bogu, naprawdę. I to jest tak fajnie, bo warto podkreślić, że Bóg y, zawsze wiel- różnorako działa, nie?
Tak.
Że niektórzy myślą, że Bóg działa tylko tak naprawdę przez cuda i natychmiastowo, przez takie uzdrowienia spektakularne, ale Bóg też często używa właśnie y, tej naturalnej medycyny, żeby nas też uzdrawiać.
Tak, tak.
Um, um, mhm.
Ja chciałam jeszcze powiedzieć, bo to też jest takie... Mm, u nas na grupce się to mówi, że to jest ponadnaturalne, bo ja bardzo szybko wróciłam do formy.
Mhm.
Po takiej operacji ludzie po pół roku wracają dopiero do pracy.
To prawda.
Ja następnego dnia po operacji wstałam z łóżka, byłam w stanie wziąć, umyć się.
Mhm.
Co prawda nie w toalecie, ale nad miską. I ja już zaczęłam chodzić. Zaczęłam chodzić i sama koło siebie wszystko robić. Wróciłam do domu.
Odczekałam miesiąc i wracam do pracy.
Tak, bo ja y, ostatnio właśnie też y, kiedyś spotkałem się z taką osobą, która, modlimy się w zasadzie o osobę, która miała operację na tej sprawie kobiece też, to jej zabronili przez kilka miesięcy więcej niż pół kilograma podnosić.
No ja miałam takie zalecenie przez pierwsze chyba trzy tygodnie, cztery.
No.
No ale jednak wiadomo, trójka dzieci w domu, trzeba było się zahartować, trzeba było obowiązki domowe wykonywać. To nie jest tak tylko, żeby tylko ciągle leżeć, no bo to też nie na tym polega. To też trzeba się ruszać, żeby nie było tam żadnych wzrostów, żeby wszystko było okej, tak. Co prawda przez najbliższe miesiące nie, nie powinnam dźwigać nic cięższego niż pięć kilogramów, ale no staram się, tak. Było taka jedna sytuacja ostatnio, zanim przylecieliście w sobotę, że się przeciążyłam, byłam w szpitalu, bo się przestraszyłam. Czułam, że to jest wszystko w porządku, ale ten ból był zupełnie inny niż zwykle mnie bolało.
Mhm.
No i po prostu pojechałam do szpitala. To jest wszystko dobrze.
Mm. Kiedyś słyszałem od y, takiego swojego znajomego brata, który no już ma w zasadzie może tam około pięćdziesiątki, jego żona też mają dzieci już dorosłe, ale w pewnym momencie ona zachorowała, zachorowała na raka i to trochę trwało. No i on powiedział takie świadectwo, że kiedy ona tak naprawdę już później wyzdrowiała, już było wszystko okej, to, to, to po prostu całe ich życie, całe ich małżeństwo się odrestaurowało. On zaczął po prostu bardziej tą kobietę doceniać, o wiele bardziej. No i tak często słyszymy takie też świadectwa, że ludzie, którzy otrą się o y, ciężkie choroby, o śmierć, no to później doceniają to życie bardziej, nie?
Tak, coś w tym jest.
Jak coś się zmieniło w twoim jakby postrzeganiu tutaj tego, tej sytuacji jakby życia, y, że to takie bardziej y, y, no, docenienie tego życia.
Tak, tak, zmieniło się, dużo się zmieniło. Kiedyś jeszcze bardzo lubiłam narzekać. Na wszystko. Jak typowy Polak, wiadomo. Ale teraz staram się nie narzekać, cieszyć się nawet z tego, że słońce świeci, że kwiatek zakwitł, że dzieci się uśmiechają, przychodzą, przytulają się. To jest naprawdę niesamowite. Mam klientkę, która ma raka też i ona jest w bardzo kiepskim stanie, bo przeszła dwie operacje, chemioterapię i naprawdę ja próbowałam jej zwiastować Ewangelię swoim przykładem, tak?
Mhm.
Bo ja zachorowałam później niż ona, no ale nie wiem, cały czas się o nią modlę.
Myślę, że właśnie modlitwa tutaj jest bardzo ważna. Ja pamiętam taką sytuację, może też na marginesie przytoczę. Moja ciocia też miała operację na sprawie kobiecej, pamiętam, to było gdzieś dziesięć lat temu, może więcej. E, I było to tak, że ona musiała tą operację też przejść, ale w pewnym momencie przed tą operacją poszedłem do pokoju i klęknąłem na kolana i jak się modliłem, po prostu to było gdzieś osiem kilometrów od mojego miejsca szpitala.
Czułem w tej, czułem w tej modlitwie wyraźnie, że wychodzi ze mnie moc po prostu. Że się podnosi, wychodzi ze mnie moc Ducha Świętego i, i to tak jakby ze mnie coś uszło. Tak jak Jezus powiedział do niewiasty, kto się mnie dotknął, bo moc z niego uszła. Ja czułem po prostu, jak y, uszła ze mnie moc i ja wstałem wtedy i mówię do mojej babci, wiesz co, wszystko będzie dobrze, na pewno ona jest zdrowa, przejdzie przez to i halleluja, chwała Bogu. Okazało się, że minęło tam chyba dwa, trzy dni, przeszła przez tą operację, no i też żyje do dzisiaj i chwała Bogu, no, musiała przez to przejść. Ta siostra nasza, y, którą, którą modliliśmy się też, którą wspominałem wcześniej, ona tak samo no, przeszła przez to wszystko, ale ona mm, powiedziała jakieś takie trochę słowa takie może, które mogłyby się wydawać ludziom biblijnie wierzącym takie mało teologiczne, nie? Bo ja też uważam, że nie są teologiczne, ale ja wiem, co ona chciała przez to powiedzieć. Ona powiedziała Bogu tak, ona powiedziała tak kiedyś na takiej, takim spotkaniu, w którym byliśmy, ja dziękuję Bogu za tą chorobę, bo po prostu w tej chorobie doznałem obecności Boga i Jego mocy. Ona w rzeczywistości chciała powiedzieć, ja dziękuję Bogu za to, że przeprowadził mnie przez to w taki sposób. No i tak to było. Ona takie świadectwa po prostu składała, często dzwoniła do mojej żony, płakała i nie dlatego, że jest chora, po prostu, że tam cierpi w szpitalu, tylko ona przeżywała tak obecność Boga w tym szpitalu, że ona jak wyszła, ona mówi, ona w życiu po prostu by tego nie doświadczyła i tego współczucia by nie nabyła do tych osób cierpiących w tamtym szpitalu, żeby nie widziała, jak oni cierpią, jak oni się męczą, nie? I ona miała całkowicie inną perspektywę, dostała, jak wyszła po tej chorobie, ona to przeszła. Też później było tak, że ona miała jeszcze długie miesiące, tygodnie terapii, jakieś tam naświetlania różnych rzeczy.
Mhm.
I e, e, no, poszła w, jed, w jedną środę do, do szpitala. Lekarz mówi, pani, musimy jakieś badania zrobić, bo tutaj po prostu coś jest niewyraźnie. Zrobili te badania, trzeba powtórzyć. No i okazało się, że tak naprawdę lekarz mówi, tu nic nie ma i tu, nie, nie, tu w ogóle nie, nie, nie ma sensu w ogóle jakiejś terapii dalej robić, żadnego naświetlania, niczego, no bo po prostu nic tu już nie ma, nie? Więc chwała Bogu za to, nie?
Chwała Panu, tak.
I tak, także no ja to tak mówię, że faktycznie Bóg czyni cuda i myśmy powinni w to wierzyć, ale też yy, wiarę ludzie mają różną, nie? Jedni wierzą właśnie w to, że Bóg ich uzdrowi przez cud i Bóg tak robi, a drudzy mają tą wiarę, że Bóg yy, przez, yy, nie wiem, przez yy, te, te dary, talenty, które dał lekarzom, Bóg też ich dotknie, też ich uzdrowi.
Dokładnie. Oczywiście.
I, i to, i to jest ważne, nie, w tym wszystkim.
Bardzo ważne. Czasami też właśnie spotykamy się z sytuacjami, kiedy mówimy, że Bóg nas uzdrowił, że operacja wystarczyła. Tak jak ostatnio miałam przypadek, rozmawiałam ze znajomą, mówi mi, że dobrzy lekarze. Ja mówię, tak, ale to Bóg pokierował ich rękoma.
Dokładnie.
I tak jak też przytoczyłeś fragment o tej kobiecie, która dotknęła się szaty Jezusa, tak ja się uchwyciłam tego fragmentu, że ja będę trzymać się Bożego sweterka.
Ja będę zdrowa i się trzymam tego sweterka cały czas i wiem, że nie zginę. Cokolwiek by się nie działo, ja będę stała przy Bogu, że to wszystko będzie miało dobre zakończenie.
No właśnie, jak ta kobieta mówiła, ona usłyszała wieści o Jezusie i ona y, dotknęła się szaty Jego, tam jest napisane, bo mówiła do siebie, choćbym się tylko dotknęła szaty Jego, będę uzdrowiona i, i po prostu ty dotknęłaś się szaty Jezusa w taki sposób.
Tak. Tak.
Czasami ludzie czekają, mówią, Panie, przyjdź, dotknij mnie, ale y, to taki doskonalszy sposób jest taki, że my po prostu próbujemy, jak ta kobieta, ona tak naprawdę była w takich trudnych warunkach, bo ona płynienie krwi cierpiała przez dwanaście lat, ona musiała być w odosobnieniu od ludzi.
Tak, tak.
Ona tak naprawdę właśnie weszła w tłum ludzi, nie patrząc na nic w ogóle i, i, i w ogóle wbrew tym wszystkim tam zasadom, i ona dotknęła się, ona nawet dotknęła się Jezusa.
Tak, tak.
I to, to po prostu tak pokazuje, że no tak, tak, tak.
Wiara ją uzdrowiła, bo ona wierzyła w to, że jak ona się dotknie Jezusa, to ona będzie uzdrowiona.
Tak. I my możemy właśnie w taki sam sposób wierzyć, że, że my możemy, my mamy to, my mamy tą możliwość, żebyśmy mogli się dotknąć Jezusa, chociaż Jego tutaj nie ma fizycznie, ale jest Duch Święty, którego On zostawił na ziemię i my możemy po prostu w duchu dotknąć się Jego.
Tak.
Halleluja. No tyle tutaj yy, siostra powiedziała, troszeczkę też powiedziałem yy, i yy, no nie wiem, czy jeszcze byś coś chciała, Klaudia, dopowiedzieć na koniec, czy może chciałabyś się pomodlić o kogoś, kto słucha tego teraz, yy, tego świadectwa krótko.
Alleluja. Takie podsumowanie króciutkie.
Mhm.
Modlitwa jest ważna, tak jak mówiliśmy, ale ta wiara w to, że my już jesteśmy uzdrowieni, też ma duże znaczenie.
Mhm. Mhm. W sensie, jakbyś to mogła troszeczkę rozszerzyć, że jesteśmy uzdrowieni.
W sensie takim, no, że Jezus umarł za, na, za tą chorobę.
Bo wiemy, że... Mhm. Mhm.
On już to, Bóg przewidział te wszystkie nasze choroby, te wszystkie rzeczy, które się nam przydarzą i dlatego właśnie posłał swojego Syna.
Mhm. No właśnie.
Że my już jesteśmy odkupieni za to wszystko i tylko musimy wierzyć, wierzyć.
No właśnie. Ja może przytoczę te fragmenty dwa. Jedno jest w Księdze Izajasza, w Starym Testamencie, pięćdziesiąty trzeci rozdział, że On nasze choroby wziął na siebie, nasze niemoce nosił.
Tak.
Drugi, drugi, drugi fragment jest w liście Piotra, że On, Jego sińce uleczyły nas, nie?
Tak.
Więc tu wyraźnie chodzi o ciało, tu nie chodzi o ducha, bo każdy człowiek, który tak naprawdę jest nowym stworzeniem, to on jest nowy, nie? On nie jest uleczony, podreperowany, tylko nowy.
Dokładnie tak, tak.
Niektórzy tłumaczą te fragmenty, że Bóg uleczył nasze du, dusz, du, naszego ducha, ale duch nasz jest nowy, on nie jest uleczony, podreperowany, on jest po prostu nowy. Więc chodzi tu o ciało i, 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 i faktycznie y, Pismo mówi, że Jezus wziął nasze choroby na siebie. Nawet w liście do Galacjan jest powiedziane, że um, On przeklęty stał się za nas. To jest mocne słowo.
Tak.
Żebyśmy byli błogosławieni, a na tym, na, bo przeklęty każdy, kto zawiśnie na drzewie. A właśnie y, przekleństwo zakonu to były właśnie choroby, śmierć wieczna, ubóstwo i te sprawy. Więc Jezus to wszystko wziął i chwała Bogu za to, że On dzisiaj leczy, bo Pismo mówi, że jest wczoraj, dzisiaj, ten sam i na wieki, nie?
I
No.
dokładnie.
I ja, to jest tylko świadectwo uzdrowienia, które tutaj siostra przy, powiedziała, e, które powiedziałaś, e, ale też rozmawialiśmy, ja mogę może powiedzieć i e, no, e, wierzę, że siostra tutaj szykuje też e, z mężem w zasadzie i swoje, i może razem kiedyś nagrają świadectwo tak naprawdę swojego prawdziwego nawrócenia, nie? Które jest dla mnie wstrząsające.
<laughs> Myślę, że kiedyś powstanie taki filmik.
I nie, nie, ona, ona, ona to powie w swoim czasie, ale to jest naprawdę wstrząsające świadectwo, które jest w stanie wstrząsnąć naprawdę wielu, wieloma ludźmi.
Jak Bóg da.
I, i no, i niech Bóg swoją pracę wykonuje.
Dokładnie, amen.
Amen. No może jeszcze, jakbyś mogła, bo to na pewno będą ludzie słuchać, powiedz coś parę słów do Pana w sprawie tych ludzi, którzy będą to słuchać, alleluja, żeby oni mogli doznać mocy Bożej, uzdrowienia.
Dokładnie tak. Filmik powstał z myślą o tacie naszej siostry Ilonki, panie Bronku.
Mhm.
Wiem, że pan to na pewno zobaczy, więc ściskam serdecznie i życzę naprawdę ogromnego ducha wiary, bo tak naprawdę ta wiara nas uskrzydla. Ona po prostu prowadzi nas przez największe doliny naszego życia. To jest tak niesamowite, że tego nie da się wyrazić słowami. Panie Bronku, my tutaj wszyscy stoimy za Panem murem, modlimy się, błogosławimy Pana w imieniu naszego najwspanialszego niebieskiego tatusia, Jezusa i Boga, naszego Ojca. Ja wierzę, że Pan już jest uzdrowiony i będziemy się tego bardzo trzymać. I życzę naprawdę dużo zdrowia. A każdemu, kto to ogląda, kto będzie oglądał, życzę błogosławieństw, tak mocnej wiary, tak mocnego uchwycenia się tego sweterka Bożego, jakie jeszcze nie zaznaliście. Niech Bóg zostanie z wami.
Amen.
Amen.
Amen. Pozdrawiamy serdecznie.